W tym odcinku znajdziesz najciekawsze zwierzęta, których nazwy zaczynają się na literę R.
Jak się nazywa to zwierzę? To dziki kot z pięknym futrem w centki i pędzelkami na uszach. Poluje w ciszy i skacze bardzo daleko. Nie ma wątpliwości, to ryś. Jak się nazywa to zwierzę? To wodny stawonóg o twardym pancerzu i szczypcach. Chodzi po dnie rzek i jezior, chowając się między kamieniami. Już wiecie, to rak. Jak się nazywa to zwierzę? To drapieżna ryba z ostrymi zębami i dużą płetwą na grzbiecie. Pływa szybko i poluje na inne ryby. Niektóre gatunki bywają groźne. Zgadza się, to rekin. Jak się nazywa to zwierzę? To ssak żyjący w mroźnych krainach, z porożem i grubym futrem. Ciągnie sanie Mikołaja i uwielbia śnieg. Tak, to renifer. Jak się nazywa to zwierzę? To duża żaba o szorstkiej skórze. Wydaje dźwięki jak bulgot i potrafi długo siedzieć w bezruchu. To oczywiście ropucha. Jak się nazywa to zwierzę? To dziki drapieżnik z gęstym futrem i ostrymi zębami. Jest niewielki, ale bardzo silny i odważny. Już wiadomo, to rosomak. Jak się nazywa to zwierzę? To morskie zwierzę w kształcie gwiazdy. Nie ma głowy, ale potrafi się poruszać po dnie i regenerować ramiona. Zgadliście, to rozgwiazda. Jak się nazywa to zwierzę? To mały ptaszek z rudą piersią. Często przysiada na gałęzi i śpiewa wesołą piosenkę. Bez wątpienia to rudzik. Jak się nazywa to zwierzę? To niezwykła ryba z głową w kształcie młota. Dzięki swoim oczom po bokach dobrze widzi i poluje w oceanie. Już wiecie, to ryba młot.
Jak się nazywa to zwierzę? To niezwykła ryba morska, której pysk wygląda jak długa piła z ostrymi zębami po bokach. Tą piłą porusza w wodzie, by ogłuszyć małe ryby i je łatwiej złapać. Mieszka w ciepłych morzach i lubi dno oceanu. Już wiecie. Tak, to ryba piła. Jak się nazywa to zwierzę? To malutki ssak z długim noskiem i miękkim futerkiem. Żyje w trawie i zjada owady. Jest mniejszy od myszy. Już wiadomo, to ryjówka.
Zachęcam do zapamiętania, a jeśli lubisz filmy, daj kciuk w górę. Im więcej polubień, tym więcej dzieci zobaczy ten film.